Wyprawę rozpocząłem w tym sezonie 2022. Można spojrzeć w oddali Pieszyce. Trochę słabo widać na ekranie. -5 temperatura, rower się spisuje. Trochę zimno w stopy, ale nad tym popracujemy. A teraz pokażę Wam panoramę. Tam w oddali Pieszyce i Dzierżoniów. Słonko świeci, jest pięknie. Proszę. Jest rowerek, wszędzie bialutko. Ludzi nie widać na szlaku, może dwie osoby spotkałem. A teraz będziemy pić kawę. Kawka nalana. Chłodzi się na pięknym stole. Wszystko w śniegu. O, domowej primadonny. <coughs> No gorąca. Rewelacja. A do kawki co najlepsze? Oczywiście banan. Rower się spisuje, błotnik również. Czyli będzie można w tym układzie jeździć cały sezon najprawdopodobniej. Trochę tu widać górą wyrzuca, ale to standard. Na dole napęd też w miarę czysty. Brakuje trochę przełożeń dużych do podjazdu pod górki, ale w miarę da się jechać. Z ciekawostek powiem, że przejechałem kawałek single trackiem, nowym budowanym. I jeśli chodzi o single tracka, to nie wiadomo dokąd prowadzi. Jest tak zawiły i skomplikowany, tak pokręcony. Co chwila do góry, co chwila w dół. Oczywiście spadki nieduże, ale pogubić się w terenie można, więc zawróciłem i wróciłem z powrotem na drogę. Bo no nie wiedziałbym, gdzie bym wyjechał. Prawdopodobnie tutaj na górze, ale pewności takiej nie miałem, więc nie chciałem ryzykować. Zwłaszcza, że temperatura -5 i spada, już jest chyba nawet -6. Trochę fałszuje termometr w wyświetlaczu od roweru. Tak mi się wydaje, że trochę okłamuje i jest chyba mniej, czyli jest jakieś -8, ale generalnie na pewno jest zimno. Choć tego tak mocno nie czuć. No to dzięki tej wspaniałej kawce.
którą mogę sobie popijać dzięki mojej żonie, co taki wspaniały prezent dostała od męża. Kask od Mikołaja też się sprawdza. Jest ciepło, jest ok. Jedyny problem z kaskiem, a w zasadzie to nie z kaskiem, tylko z brakiem czapki ciepłej. <laughs> Musiałem zimową czapkę założyć normalną, ale tak ogólnie jest ok. Dobra, to ja kończę, zabieram się za zjadanie banana i jadę w stronę schroniska Sowa. Teraz chciałem Wam nagrać trochę trasy, jaką jadę. Śniegu nie ma dużo. Można spojrzeć. Ale jest zimno. W tej chwili termometr wskazuje, proszę Was, jakieś minus 7 stopni. Co jest już odczuwalne. Przed chwilą było nawet minus 8. Teraz przełączymy na kamerę z przodu. Dobra, więc mamy już gotowe. I będziemy teraz jechać. Nie będzie to za bezpieczne, ale może się uda. Trochę trzęsie. Przepraszam za stabilizację. Tu jak widać trochę wody naleciało, bo się trochę topi też. O, ale tu jest potok. Kto to by się spodziewał, patrzcie. Ile wody. Normalnie pełno wody. I teraz przez to trzeba przejechać. I się nie wywalić. I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Jedną ręką. O! Udało się. To jedziemy dalej. Generalnie nie jest ślisko. Jakoś szczególnie. Momentami trochę tam można poczuć. Ale jak się jedzie tak z około 10 na godzinę, 8, to nie ma problemu. Tak jak wspominałem wcześniej, zmieniłem plany. Jedziemy trochę innym miejscu. I myślę, że... O, lód! Trzeba uważać, jak są takie zagłębienia. To znaczy, że pod spodem są kałuże. A to świadczy o tym, że po prostu można się zmoczyć. Natomiast tak jak wspominałem, zmieniłem plan. Jedziemy teraz w stronę Wielkiej Sowy. Najpierw schronisko Sowa, a potem szczyt Wielka Sowa. Być może uda się go zdobyć. Gdyby się to okazało możliwe, to byłoby to moje pierwsze zimowe wejście na Wielką Sowę, bo jeszcze w zimie na tym szczycie nie byłem. W takim razie do zobaczenia na szczycie Wielka Sowa. No i jesteśmy w schronisku Sowa.
Ludzi już na szlaku trochę więcej.
Asia, tutaj. Będziesz miała dwa zdjęcia z pełną sylwetką.
Tak jak mówiłem, Wielka Sowa zdobyta. Szczyt jest mój. Ludzi coraz więcej. Remont wieży trwa. No, już jest stopni. Minus 7, 20 km. Nagram Wam teraz fragment trasy z prawie że ze szczytu Wielkiej Sowy. To jest w kierunku Małej Sowy. Już po zjeździe szczytowym. Pokażę Wam, ile jest śniegu. Nie jest dużo. Jest w miarę przejezdnie fajnie, bo jest w miarę równa trasa. Trochę kamieni leży, ale generalnie jest równiutko. Wszystko ładnie, fajnie się ubija. Rower się nie ślizga jakoś przesadnie. Jest naprawdę super. A widoki są bajeczne. Zaraz zobaczycie, dojedziemy na taki kawałeczek, żeby sobie obejrzeć. No, już coraz więcej ludzi na szczycie. Na trasie, bo tutaj już jest główny szlak. I zobaczcie, pięknie to wygląda. Rower cały zaśnieżony. Można sobie obejrzeć. Wszystko w śniegu. Błotniki. Z tyłu, z przodu, opony. Ale jest nieźle, błotnik się tu sprawdza, to jest tylko ośnieżony z wierzchu, bo spod koła wylatuje.
No to tyle. Żegnam się i uciekam do domu, bo jest godzina 11, a małżonka mnie zabije za chwilę. Podejrzewam. To na razie. I dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu. Tutaj temperatura to minus 3, tam minus 8. 5 stopni różnicy. Na zjazdach bardzo zimno. Musiałem założyć kurtkę, bo niestety asfalt czarny, prędkość się nabiera, a jednak człowiek marznie. Chyba najbardziej zmarzłem w stopy i w ręce. Tak przynajmniej mam takie uczucie. No i idę do domu się grzać. To trzymajcie się.